Tajemniczy, egzotyczny świat mieszkańców Papui Nowej Gwinei stał się tematem obrazów prezentowanych w sandomierskim zamku. Mieszkańcy Papui znani są ze swoich pasji malarskich, ale obrazy powstawały głównie na ich własnym ciele, dodatkowo przyozdabianym piórami rajskich ptaków, trawami, muszelkami czy plecionkami. Dopiero w ostatnich latach pojawiły się próby uwieczniania niezwykłych malowideł za pomocą obrazów malowanych na płótnie. Kolekcję zgromadził polski ksiądz, lekarz Jan Jaworski, który przekazał je do Muzeum Azji i Pacyfiku w Warszawie. W Sandomierzu można je oglądać do końca marca.
Mais pourquoi tu m'en as pas parlé avant?
Je sais pas, c'est pas un truc que j'ai envie de dire à tout le monde.
Oui, mais justement, je sais pas tout le monde. Euh, évidemment, t'as fait la
<laughs>